Gościem dzisiejszej rozmowy jest Wojciech Kowalczyk, który tak się składa, strzelał gole każdemu z naszych grupowych rywali na Euro, czyli Szwecji, Słowacji i Hiszpanii. Dzień dobry.
Witam.
Potwierdzasz?
Tak, pod warunkiem, że bierzemy pod uwagę, że Hiszpania to była ta drużyna z Igrzysk Olimpijskich. Czyli zawsze są wątpliwości.
Tak jest.
Tak? To nie była pierwsza reprezentacja, ale to też był chyba najważniejszy mecz w mojej karierze.
Mhm. Zacznę od meczu towarzyskiego z 1994 roku. Zremisowaliście go 1-1. Ja zawsze słyszę, że jak gramy z Hiszpanią, to musimy grać defensywnie, najlepiej na, nie wiem, 6-7 obrońców. A wówczas decyzja była taka, że zagraliście w całkiem ofensywnie ustawionym zespołem, bo był Juskowiak, był Roman Kosecki i byłeś ty.
Tak, to był też takie spotkanie towarzyskie, gdzie chcieliśmy się sprawdzić. No wiedzieliśmy, że jedziemy do Hiszpanów. O Hiszpanach się wiecznie mówiło, że to jest taka drużyna, która fajnie wygląda w eliminacjach do każdej wielkiej imprezy, później na wielkich imprezach odwala klopsa i to był ten akurat taki moment reprezentacji Hiszpanii, no ale zawsze w eliminacjach oni sobie dawali radę i to była naprawdę drużyna, która no, prezentowała się wyśmienicie technicznie. My to byliśmy za chwileczkę po okresie przygotowawczym jakoś tak też i to wyjazd czy wylot gdzieś na Wyspy Kanaryjskie. Kilku zawodników oczywiście było z zagranicy, no w tym Roman Kosecki, który już grał w Hiszpanii. Ja jeszcze nie i gdzieś tam no takie spotkanie, gdzie od początku mieliśmy pecha, to znaczy na rozgrzewce Alek Kłak złamał sobie, znaczy odnowił sobie kontuzję barku, która u niego była tak zwaną częstotliwością, bo miał wyjść jako pierwszy bramkarz. Zastąpił go wtedy Andrzej Woźniak. No i też zagrał kapitalne spotkanie, ale my żeśmy nie przestraszyli się. My żeśmy naprawdę zagrali fajne spotkanie i tam po jednej z akcji, po mojej asyście Romek Kosecki strzelił bramkę. Pamiętam wtedy jeszcze Romek następnego dnia, jak wylatywaliśmy z tych Wysp Kanaryjskich, czyli z Teneryfy, razem z tą hiszpańską reprezentacją, jednym czarterem do Madrytu, no pokazywał mi akurat asa madryckiego i pokazywał, że dostałem razem z nim najwyższą notę w zespole. No to była też taka
Pamiętasz, jak wysoko?
fajna rzecz. Wasie dawano na 3 gwiazdki, bo tam było najwyższa nota 3, takie serduszka. Dostaliśmy dwójki, czyli największe noty w reprezentacji Polski.
Ale to właśnie kluczem było to, że nie przestraszyliście się i to całkiem ofensywne ustawienie?
No tak, ale też i fajnie ten mecz wyglądał, bo ja z tego co pamiętam, to oczywiście Hiszpanie mieli przez większą część spotkania posiadanie piłki, no bo to są zawodnicy, którzy tylko i wyłącznie na tym bazują, ale zawsze po przechwytach my mieliśmy, tak jak wspomniałeś, był Andrzej Juskowiak świetnie grający i też i szybko piłką już w Sportingu Lizbona, i był Roman Kosecki z gazem, ja byłem z gazem. Zawsze te wyjścia z kontrataku były naprawdę dla Hiszpanów nieobliczalne. Według mnie to spotkanie mogłoby się skończyć jakimś takim wyższym wynikiem, też remisowym, ale jakieś 2-2, ewentualnie 3-3, ale skończyło się 1-1. To był też taki fajny, fajny epizod, że to w meczu towarzyskim z Hiszpanią za kadencji trenera Postela, przed tym co nas jeszcze później czekało, potrafiliśmy zremisować no, z Hiszpanami. Wiedzieliśmy doskonale, że to jest czołówka światowa, pomimo tego, że Hiszpanie na imprezach zawsze zawodzili, no ale zdawaliśmy sobie sprawę, że tam jest zawodników pod dostatkiem z umiejętnościami, chociaż w tym meczu Guardiola siedział na ławce rezerwowych, to Fernando Hierro, Julio Salinas, Sergi Barjuan, Zubizarreta w bramce, także byli zawodnicy Barcelony, Realu Madryt i tych wszystkich klubów, Deportivo La Coruña wtedy w świetnej dyspozycji, także no tam mieliśmy tak naprawdę fajne przetarcie przed eliminacjami.
Ty uważasz, że od tego czasu różnica w wyszkoleniu technicznym między polskimi piłkarzami a hiszpańskimi się zwiększyła, zmniejszyła, czy jest na podobnym poziomie?
No zdecydowanie się <clears throat> na korzyść Hiszpanów zwiększyła, bo oni dalej poszli w to i dalej już pokazali, gdzie i jak będą preferowali granie w futbol, jeżeli chodzi o większość klubów, a przede wszystkim o grę reprezentacji i to wszystkie od tych najmłodszych do tej pierwszej. No my niestety z każdym pokoleniem żeśmy tracili zawodników dobrze wyszkolonych też technicznie, zresztą w Polsce już nie było tego nacisku. To jest jedna rzecz, a druga, że my byliśmy bardzo dobrze przygotowani, jeżeli chodzi o kondycję. Pomijam zawodników grających wtedy już na zachodzie, ale zawodnicy, którzy przyjechali wtedy na zgrupowanie reprezentacji Polski, byli świetnie przygotowani fizycznie. Po nas nie było widać, że my nie jesteśmy nawet gdzieś tam w trakcie ligi, bo przecież my jeszcze w Polsce nie zaczynaliśmy ligi, a taki mecz towarzyski wystarczyło to do tego, by wytrzymać kondycyjnie z zawodnikami, którzy cały czas byli w rozgrywkach. Odjechali nam Hiszpanie od tamtego momentu i zresztą oni to potwierdzili wielokrotnie. Jak wtedy nie potrafili wygrywać imprez, już zaczęli i to te najważniejsze, czyli Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata, już nie dochodzą tylko do ćwierćfinałów i 1/8, i tak jak to mieli w zwyczaju i odpadali, ale już zdążyli od tamtego czasu wygrać Mistrzostwo Świata i dwukrotnie Mistrzostwo Europy. My niestety, jeżeli chodzi o umiejętności techniczne, No tylko tyle liczymy zawsze na tych zawodników, którzy dosyć długo występują poza granicami naszego kraju, że gdzieś tam się jeszcze ewentualnie czegoś potrafią nauczyć. To też jest uzależnione dzisiaj i nawet dzisiejsze czasy pokazują, że czasami jak człowiek obejrzy jakieś rozgrywki młodzieżowe w Polsce, to raczej trenerzy i rodzice zawodników krzyczą na młodych polskich piłkarzy, że trzeba dużo zapierniczać niż coś kombinować z piłką. Bardziej jest nacisk na grę defensywną, mało kreatywności, bardziej się szuka ustawienia. Według mnie w młodzieżowym futbolu za dużo taktyki, a za mało swobody i tak zwanej rzucanej piłki. Może ja dlatego, że ja się wychowałem, że trener czasami na treningach albo może tak, na 5 treningów tygodniowo może 4 razy rzucił piłkę i mówi bawcie się, nie? Grajcie sobie meczyki i się kiwajcie. A dzisiaj to jest wszystko poukładane, te, jak ja to nazywam, te czopki poukładane, te paliki, te wszystkie inne i tu masz się poruszać tu. Mnie się wydaje, że to nie jest dla młodzieży, która jeszcze nie skończyła 15 roku życia, a oni już z tym robią. Zamiast się bawić, kiwać. Później niestety tej techniki widać nie tylko w reprezentacji Polski, ale mówimy też o poziomie ekstraklasy pierwszej czy drugiej ligi. No tam zawodników dryblujących możemy policzyć na palcach jednej ręki, a jest ich prawie 1000.
Mhm. No dobra, to jeszcze słówko o pamiętnym finale. Skoro jesteśmy z fuksiarzem, to zapytam w ten sposób, czy Hiszpanie mieli trochę fuksa, bo pamiętamy to może nie symboliczne, ale też pamiętne wybicie na rzut rożny, kiedy nie trzeba było tego robić i potem padła bramka dla Hiszpanów.
Tak, ale to zawsze są takie reakcje i Marek Koźmiński bodajże, z tego co pamiętam. Ale też później chyba złe ustawienie. Mi się wydaje, Arek Kłak popełnił błąd przy wyjściu, gdzie miał dwóch obrońców przy słupkach. On tak wyszedł, zaatakował Kiko przy tej sytuacji, gdzie on później tylko sobie, no, typowo po hiszpańsku, zawodnik techniczny, tak zwanego fryzjerka sprzedał naszemu golkiperowi. Mnie się wydaje, że troszeczkę, no, oni fuksem, a my pecha. No, za bardzo taki stały fragment gry, gdzie wszystko nam się układało w tym spotkaniu i nawet sobie gdzieś tam przekazywaliśmy na boisku, że pewnie jak dojdzie do dogrywki, może niepotrzebnie, to widzieliśmy tych zawodników reprezentacji Hiszpanii, że nie wiem czy fizycznie, ale na pewno dołożony ten stres, gdzie oni musieli wygrać, bo oni byli skazywani na to zwycięstwo. Wtedy na Camp Nou prawie 115 tysięcy ludzi mogło wejść. Komplet stadion, król na trybunach, Igrzyska Olimpijskie, złoty medal w zasięgu, oni faworyt do wygrania. I tak nie do końca chyba, znaczy może nie tyle nie wierzyli, bo oni też pewnie wierzyli w złoto, ale pewnie się obawiali tej dogrywki. Widać było po niektórych zawodnikach, że już cierpią. Dla nich ta zwycięska bramka w tym doliczonym czasie gry to było zbawienie. Ale my żeśmy, ja nie mówię, że zawaliliśmy. Dla nas to był wielki sukces. Pamiętajmy też, że my żeśmy do tego meczu podchodzili troszeczkę pod inną presją niż ci Hiszpanie.
My już z założenia mieliśmy medal, że oni mieli medal i my mieliśmy medal. Tylko że my na ten medal musieliśmy długo pracować i on nie był taki oczywisty przed wyjazdem na Igrzyska Olimpijskie, a Hiszpanie od początku byli pod tą presją jako gospodarz imprezy i pamiętajmy, drużyna oparta na zawodnikach Barcelony, która zdobyła wtedy Puchar Europy. Kilka tygodni, kilkanaście tygodni wcześniej w barwach Barcelony wtedy występował i Abelardo, i Guardiola, i Ferrer. To są zawodnicy, którzy wygrywali Puchar Europy dla Barcelony. Wtedy ten pierwszy, pamiętny w 92, a kilkanaście tygodni później grali o złoto olimpijskie. Drużynę mieli zdecydowanie lepszą, zdecydowanie lepiej grali, co było oczywiste, ale nam zabrakło troszeczkę tego szczęścia. Szkoda, czasami ja sobie tak wspominam i żałuję, że nie doszło do tej dogrywki. Chciałbym się wtedy sprawdzić w tej dogrywce, znając nasze przygotowanie do tego fantastycznego turnieju. Nie no, z tym medalem to są ogólnie jakieś historie. Ktoś tam kiedyś coś napisał, że ja ten medal raz sprzedałem, raz zgubiłem, ktoś mi go ukradł. <laughs> Oczywiście ktoś tam podłapał i tak dalej, i tak dalej. Mam, nawet mogę na mecz z Hiszpanią w nim przyjechać do studia i sobie będziemy tutaj opowiadali o meczu 19 czerwca w Sewilli, jak ja sobie usiądę z medalem olimpijskim, nie będzie z tym problemu. Mam, wielokrotnie pokazywałem i nie ma żadnego, to od momentu przylotu tego medalu z Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie, jeszcze kilka razy się pojawiłem w nich, bo tam trzeba było, wiesz, jak to cała reprezentacja na jakichś spotkaniach, a później wylądował w sejfie. Wiecie, ja wtedy już nawet sejf miałem w mieszkaniu, do którego później nie mogłem znaleźć klucza przez jakieś 15 lat, dlatego nie był wyciągany, wszyscy myśleli, że ja go zgubiłem.